Tu, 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 tu. Odpowiedź dla Szymona. Dzisiaj wypróbujemy coś innego, bo Szymon odpowiedział o godzinie, o której nasz team od social media już nie funkcjonuje. I teraz nasza odpowiedź byłaby zakopana pod dwudziestoma komentarzami, a mamy też coś ciekawego do powiedzenia i jest okazja, żeby pomyśleć głębiej. No co, jesteśmy młodym kanałem, możemy sobie poeksperymentować z formą. A że staramy się, aby nasze wideo dało się tylko słuchać bez oglądania, choć uważam, że to jest wielka strata, to przepuścimy uwagi Szymona przez syntezator. Bo jakbym je czytał, to by pewnie posądził mnie o przedrzeźnianie go. Znowu. Dobra, więc zacznijmy od końca prywaty.
P P S. Czy tym razem komentarz będący bezpośrednią odpowiedzią na twoją krytykę również nie zostanie przypięty, żeby twoi widzowie przypadkiem nie zobaczyli kontrargumentów?
Jak widać, zrobiliśmy nawet więcej. Ostatni twój komentarz pozostał z jedną uwagą i obietnicą dalszych, a został odpięty, jak po kilku dniach nie wróciłeś i jak zobaczyliśmy, że tę samą strategię nieodpowiedzi wykorzystałeś w innym krytycznym wideo, które gdzieś tutaj podlinkujemy.
P S. Doceniam też, że nigdzie nawet nie dałeś linka do mojego filmu, żeby przypadkiem nikt go nie obejrzał w całości.
Ale każdy już obejrzał go w całości, bo tym razem nic nie zostało z niego wycięte. Okej, dobra, a teraz nie prywata i postaramy się podejść możliwie rzeczowo do tego, co nam wypominasz. Choć dużo tutaj retoryki.
Tak, oczywiście, że tytuł i pierwsze dziesięć sekund filmu są clickbaitowe. Nawet w przypiętym komentarzu jest wyraźnie zaznaczone, że to hiperbola. Zaskakuje mnie jednak, że ma z tym problem osoba, która co kilka minut robi przedrzeźniające wstawki z podnoszeniem brwi i inne.
No właśnie, nasz wstęp był w miarę spokojny, żeby nie nastawiać negatywnie do twojego wideo. To i tak nie lada wyczyn, bo jak zaznaczyliśmy, jest paskudnym paszkwilem na feminizm. A że tyczy się równości płci, to dotyka trochę więcej osób niż tylko ciebie, przez co mogą się one spotkać z gorszym traktowaniem. A jeśli na przykład ktoś ciebie w prawdziwym życiu zdyskryminuje przez nasze filmiki, to w ramach zadośćuczynienia, nie wiem, wyczyścimy ci szafkę na buty czy coś.
Nie podobają ci się przykłady pokazujące, że ludzie ogólnie negatywnie oceniają feminizm, a w ogóle nie odnosisz się do źródła badania z Wyborczej.
No, ze źródłem się zgadzamy, nawet wyszczególniliśmy je jako merytoryczne na końcu. Ale czy to znaczy, że ta jedna rzecz to główne źródło twojego wideo? Bo my naprawdę tworzyliśmy nasze wideo z założeniem, że opierasz się nad czymś bardziej merytorycznym niż to, co ja sobie myślę na temat jednego badania z Wyborczej. Bo wiesz, socjologia, filozofia i w ogóle te rzeczy w nagłówku twojego kanału. Dlatego właśnie tak rozpaczliwie szukaliśmy jakichś źródeł dla tego, co mówisz.
Analogicznie, czy jeśli nie popierasz men's rights activist, to znaczy, że popierasz dyskryminację mężczyzn? Czy może jednak to tak nie działa?
O, i to jest kurde ciekawy temat. W komentarzach też pojawiło się porównywanie feminizmu do białej supremacji. Po szczegóły odsyłam do naszego wideo o filozofii kucy. O, tutaj, ale tak z grubsza. W każdym patrzeniu na problem społeczny należy uwzględniać jego kontekst społeczny i historyczny. Jeśli wrzasnę, e, białasie, masz jakiś problem?
To inaczej będzie to odebrane na Bronxie, a inaczej na Pradze. W jakim realnym, socjoekonomicznym położeniu jest grupa, o której mówimy? Jak wyglądają realne przepływy władzy? Bo i historycznie, i współcześnie kobiety generalnie znajdują się na gorszej pozycji, ale to nie znaczy, że zawsze i w każdej rzeczy. To też nie znaczy, że M R A nie poruszają pewnych ważnych kwestii, ale próba zrównania ich to pozorna bezstronność, tak jakby twierdzić, że postulaty Black Lives Matter i białych suprematystów są dokładnie takie same, tylko to przeciwne drużyny. Tylko w tej kwestii należy też przede wszystkim spojrzeć na boisko, a to jest ustawione pod białych, podobnie jak zachodnie społeczeństwo jest ustawione pod mężczyzn. Zauważ też, że w swoim wideo wspominasz o tym, że feministki narzucają, jakie powinny być gry wideo, powołując się na Anitę Sarkeesian. Podtekst jest taki, że kobiety nawet nie mogą się wypowiedzieć w tych tematach, bo od razu będzie to narzucanie. Ot jeden z przykładów subtelnych nierówności.
Gdzie kiedykolwiek stwierdziłem, że seksizm lub rasizm nie istnieją? Gratuluję, wytrzymałeś całe cztery minuty bez oskarżenia osoby, z którą się nie zgadzasz o seksizm.
Znów uciskają feministki! Czy tym razem potężni feminiści? A tak poważnie, tak, oskarżamy. Bo widzisz, często niezajęcie strony już jest, no, zajęciem strony. Taki banalny przykład. Jeśli na podwórku duży dzieciak bije małego dzieciaka, a ty stwierdzasz, że nie ma żadnej bójki, to w zasadzie przyjąłeś stronę. Stronę dużego dzieciaka. Bo negujesz realnie zachodzące zjawisko. Jeśli nauki społeczne uważają, że kobiety są w gorszej sytuacji, a ty twierdzisz, że nie, ponieważ są dwie pielęgniarki, które twierdzą, że nie ma żadnej pandemii, <clears throat> znaczy, że są dwie feministki, które twierdzą, że żadnej gorszej sytuacji kobiet nie ma, to ustawiasz się jakby po stronie seksistów, olewając realnie istniejące zjawisko opisane przez nauki społeczne.
Porównując Grid Girls do dzieci pracujących w fabrykach, ponownie sam przejawiasz perspektywę na kobiety jako niezdolne do decydowania o sobie samych i potrzebujących szczególnej opieki.
Okej, niech ci będzie, że porównaliśmy, ale tu ciekawsze byłoby porównanie do osób z zaburzeniami genetycznymi te sto lat temu w cyrku. Dlaczego one mają wymagać specjalnej opieki? Przecież one dobrowolnie wybrały pracę w cyrku. No tak, bo musiały spełniać oczekiwania społeczeństwa wobec siebie. W innych miejscach spotykałyby się z szykanami ze strony ludzi, a tutaj mogą przekuć je w atut, w dużym cudzysłowie. Podobnie jak z kobietami, które się w ten sposób uprzedmiotawiają. Wykorzystują pewne stereotypy na swoją korzyść, ale to nie znaczy, że te stereotypy są dla kobiet korzystne w ogólności. To samo, choć w mniejszym stopniu można powiedzieć o mężczyznach. Tu jednak trzeba mieć na uwadze sławny wniosek de Beauvoir. Mężczyzna to po prostu człowiek. Kobieta to człowiek oraz kobieta. Dlatego trzeba byłoby pomówić o uprzedmiotowianiu człowieka w ogóle i... No dobra, dobra, przestaniemy tutaj, bo znowu nas ponosi melanż.
Porównywanie kobiet do ludzi bez nóg, którzy nie potrafią normalnie funkcjonować bez pomocy systemu. Gratuluję wyczucia.
To jest jakby hiperbola, którą nam wcześniej wypominałeś. Weźmy sobie przejaskrawiony przykład, bo na takim lepiej widać, o co chodzi.
Weź, stać cię na lepsze argumenty. Rzeczywistość jest taka, że każdy z nas potrzebuje w jakimś momencie swojego życia jakiejś formy specjalnego traktowania. Nie nakarmisz niemowlęcia, nie wiem, kebabem, nie zagonisz sportowca z grypą na zawody, a student idealnie, gdyby mógł się skupić na studiach, zamiast dorabiać.
W tym momencie sam stawiasz chochoła, atakując tezę, seksizm nie istnieje, która nigdzie nie padła. Stwierdzenie, że kobiety i mężczyźni są równi wobec prawa, czyli istnieje formalne równouprawnienie, w żaden sposób nie przeczy istnieniu seksizmu czy seksistów.
No to czekaj, czyli seksizm istnieje i feministki chcą zniesienia go. No to czemu przytaczasz taką definicję równouprawnienia, żeby udowodnić, że feministki się mylą?
Dosłownie dwa zdania wcześniej masz w moim filmie powiedziane, że ten argument ma być odpowiedzią na hasła o tym, co działo się historycznie, a narzekasz, że nie jest odpowiedzią na hasła o tym, co dzieje się teraz. Sam tego nie zauważyłeś, czy liczysz na to, że widzowie nie zauważą?
Twój argument, jak rozumiemy, ma uprzedzić to, że kobiety teraz mają gorzej, bo historycznie były na gorszej pozycji. Czyli też odwołuje się do tego, co jest teraz.
Całość tematu różnicy płac została omówiona między innymi tutaj, jak ktoś jest zainteresowany, to obejrzy. Nie będę tu przepisywał argumentów, bo w filmie sam się za bardzo do nich nie odniosłeś. A dlaczego tylko z jednym fragmentem, ignorując całą resztę argumentów? Tak tylko pytam.
Nie zauważyliśmy źródeł dla pozostałych argumentów. Badanie z Harvardu zostało omówione tutaj, a to drugie stanowi główną treść tamtego wideo. No to chyba dobrze, że wzięliśmy najmocniejszy argument. Tak jak teraz okazało się, że to twoje wideo było osadzone tylko na jednej ankiecie z wyborczej.
Sugerujesz widzom, że kobiety wolą siedzieć w pracy zawodowej niż pracować we własnym domu bez podania jakiejkolwiek argumentacji.
Chcielibyśmy dać im tę swobodę wyboru pracy, o której ty też postulujesz. Gdyby rzeczywiście rozkład prac domowych był fifty fifty, wtedy można by mówić o woli do pracy w domu lub poza nim.
Nie podajesz żadnej argumentacji, dlaczego jest tak, a nie na przykład odwrotnie, kobiety wybierają mniej pracy zawodowej i tak uzyskany czas poświęcają na pracę w domu. Po prostu odgórnie zakładasz to, co pasuje do twojej teorii.
A czemu ten czas poświęcają na tę pracę? Czy znów osiągnęliśmy ten parytet w pracach domowych i kobiety stwierdziły, że nie, no to jest fajne, ale wolę robić pranie w domu. A tak schodząc na ziemię, to praca domowa musi się zrobić. I zapewne jak byłeś dzieckiem, to się robiła jednak przez twoją mamę niż tatę. A jeśli teraz u ciebie w domu robicie pół na pół, no to gratulacje, ale nadal jesteście w mniejszości. To badanie C B O S u pokazuje, że większość prac domowych od półtora raza do czterdziestu dwóch razy częściej wykonywana jest przez kobiety.
Fałszywie sugerujesz widzom, że kulturowe uwarunkowanie zainteresowań zawodowych kobiet jest paradygmatem naukowym.
Okej, po pierwsze, szczerze tłumaczymy, żeby nie robić wideo na jednym badaniu, co się o nim gdzieś przed chwilą wyczytało. A po drugie, kulturowe uwarunkowanie nie jest zgodne z paradygmatem naukowym? No to źródełka poprosimy. Najlepiej takie, wiesz, nie z Intellectual Dark Web, bo tak z założenia oni są przeciwni paradygmatowi naukowemu.
To na pewno będzie szok, ale nie jestem fanem odgórnego ustalania zarobków w danych zawodach. Naprawdę nie zauważasz, że wyższe pensje w zawodach na przykład technicznych wiążą się głównie z automatyzacją i dużą skalowalnością, która umożliwia jednej osobie wykonywanie pracy, którą kiedyś musiał robić cały zespół, czego nie da się za bardzo przełożyć na przykład na zawody związane z opieką nad ludźmi.
Okej, czyli nie jesteś fanem odgórnego ustalania zarobków w budżetówce, o której na przykład mówiliśmy.
Ciężko stwierdzić, na czym by to miało polegać, ale okej. Możemy też z tego wywnioskować, że rozwój technologii medycznych nie wpłynął na skalowalność opieki nad ludźmi, czyli że pielęgniarka poświęca jednemu pacjentowi tyle samo czasu, co powiedzmy sto lat temu. No ale dobra, załóżmy nawet, że to się zgadza. Skoro wyższe pensje w zawodach technicznych wiążą się z automatyzacją i skalowalnością, to przed wprowadzeniem automatyzacji były takie same?
Simone de Beauvoir pisząc w latach siedemdziesiątych, że kobiety zarabiają mniej za taką samą pracę, bardzo możliwe, że miała rację. Być może istotnym jednak jest tutaj fakt, że nie żyjemy w latach siedemdziesiątych i używanie tego cytatu jako argumentu do dzisiejszych realiów jest bezwartościowe.
No to czekaj, mamy to równouprawnienie czy nie? Bo z twojego wideo wynika, że już od początku dwudziestego wieku je mamy, czyli że kobiety muszą zarabiać tyle samo co mężczyźni. Nawet w swoim wideo każesz im, cytat.
Jestem pewien, że gdzieś znajdzie się jakaś męska szowinistyczna świnia, która zapłaci kobiecie mniej tylko i wyłącznie dlatego, że jest kobietą. Z tym, że jeśli coś takiego się zdarza, to taka sytuacja jest w Polsce nielegalna i powinna zostać zgłoszona na policję, tak jak każde inne przestępstwo.
Ale okej, okej, hiperbola. Szczerze, to czasem ciężko ją wyczuć z twojego tonu. Tu właśnie jest pewna kluczowa nieścisłość, którą chcielibyśmy wyjaśnić. Czy mimo formalnego równouprawnienia jest problem z realnym równouprawnieniem? Jeśli mówisz, że w latach siedemdziesiątych taki problem był, to wychodzi na to, że jest to możliwe. Tylko to pokazuje, że nieuczciwie przemieszałeś te dwa znaczenia równouprawnienia, formalne i realne. Współczesnym feministkom chodzi o to drugie. Aha, i jeszcze taka poboczna uwaga. Druga płeć de Beauvoir powstała w czterdziestym dziewiątym, a w latach siedemdziesiątych w zasadzie już mało co pisała. To taki tam detal, ale nadal pokazuje, że nie doczytałeś o tych falach feminizmu, choć wyprodukowałeś już o nich kilka wideo w międzyczasie. A to takie kurde podstawy i trudno bez nich dyskutować merytorycznie.
Gdzie to wideo mówi, że świat jest pełen szalonych feministek?
Nie ma dosłownego cytatu, ale jeśli coś jest między wierszami, to nie znaczy, że nie istnieje. To jest nasz największy problem z twoim wideo, bo o ile poprzednie było w miarę wyrównane, to to ogląda się jak propagandę. Podajesz jako przykład dwie normalne feministki, czyli to jakby znaczyło w domyśle, że pozostałe feministki normalne już nie są.
Oczekiwanie powagi w internecie jest nie na miejscu, no chyba że ty to robisz, zarzucając mi, że zaczynam wideo performansem feministek?
No szczerze, to nie my mamy intro do kanału o takiej treści.
Niestety, w dobie mediów społecznościowych i wyszukiwarek projektowanych tak, by ukrywać przed nami rzeczy, które mogłyby wzbudzić w nas negatywne emocje, coraz łatwiej jest nam się zamknąć we własnych bańkach światopoglądowych, do których docierają jedynie informacje potwierdzające nasz światopogląd i karykaturalne, łatwe do odrzucenia wersje poglądów przeciwnych. Tymczasem, by mieć jakiekolwiek rzetelne podstawy do wybrania któregoś z poglądów, należy przyjrzeć się najlepszym argumentom z obu stron.
Jakoś nie jestem zaskoczony, że kilkanaście razy odwołujesz się do całkowicie zmyślonego chochoła o moim twierdzeniu, jakoby seksizm nie istniał, które ani w tym, ani w żadnym innym moim filmie nie pada. Tak samo jak sugestiami, że pewnie jestem seksistą, skoro mam problem ze współczesnym wydaniem feminizmu.
Wiesz, nie chcę brzmieć wrednie, znowu, ale to co powiedziałeś brzmi tak. No ja nie jestem seksistą, ale... No i czekaj, to ta de Beauvoir to jest już współczesna, czy nie? Bo ona chciała twoim zdaniem odebrać kobietom wybór w tym wywiadzie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego.
Co ciekawe, jakimś cudem w ogóle nie odniosłeś się też do samego pytania, dlaczego ludzie nie lubią feminizmu, na to pytanie przede wszystkim odpowiadał mój film. Nie podałeś też żadnej argumentacji, że miałoby być inaczej, a źródło z Wyborczej o tym, że w większości kobiety faktycznie nie chcą się identyfikować z feminizmem, zignorowałeś.
Źródło uznaliśmy za merytoryczne pod koniec. Z nim nie mamy problemu. Za to z interpretacją tak.
Dodatkowo narzekanie w równoległym komentarzu, że nie chcę wchodzić w kilkudziesięciopostowe polemiki w komentarzach w momencie, gdy w poprzednim filmie sam mówiłeś, że nie zamierzasz podchodzić ze mną do żadnej debaty, wiesz, takiej debaty, w której można by na bieżąco wytknąć komuś przekłamania i manipulacje, jest co najmniej słabe.
Słabe to są takie debaty na żywo, gdzie widzowie nie mają czasu poznać się na przekłamaniach i manipulacjach, doczytać, przemyśleć czy zapoznać się ze źródłami, gdzie nie mogą, no w dwóch słowach, myśleć głębiej. Taka debata na żywo to tak naprawdę przepychanka. A jak już o przepychankach mowa, to cały czas pozostawiam otwartą opcję przyjaznego sparingu. Ja, w sensie ja, ja, czyli narrator, ring i okładanie się krzesełkami. Wyjdzie na to samo, a bez przekłamań i półprawd. Chociaż, kurde, przez pandemię widzowie nie będą mogli dorzucać nam krzesełek. Więc... Yy, może maraton picia wódki.